Great news. Thanks.
Hey there, sweetheart.
See ya.
Hey, sweetie.
If nobody understands you, we do. Flash F M, music for the me generation.
Even when you're sleeping, we're gonna be giving away the Flash Fantasy Giveaway, where you and a stranger will fly to see a concert in
Słuchajcie, tak sobie montuję teledysk ślubny, jestem w szczycie sezonu. Mówię, a wpiszę sobie na YouTube teledyski ślubne, zobaczę, co tam konkurencja robi, co tam inni robią. Mówię, może się zainspiruję, wpadnę na jakiś nowy, fajny pomysł, coś sobie poodgapiam, wykorzystam w swoich teledyskach. Przejrzałem kilka, ale no jest tragedia, wam powiem. W tych teledyskach to jest dalej rok dwa tysiące, gdzie jest wszędzie slow motion. Pół filmu nagrywane, jak pan młody ubiera muszkę i to jeszcze nagrane w kartoniku, jak leży. Spinki też w kartonie. Później jakieś dziwne przejście, gdzie z pleców pana młodego robi się takie serce. Tam wychodzi pani młoda i tam jest przejście na przygotowania do pani młodej. No takie efekty, takie efekty nie robiło się w dwa tysiące dziesiątym roku, tylko w dwutysięcznym. Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty. Ja nie wiem, jak to w ogóle możliwe, że ci ludzie dalej funkcjonują, skąd oni się wzięli. Jak filmować, jak stworzyć jakieś filmy, które naprawdę opowiadają jakąś fajną historię od początku do końca przez te trzy minuty, gdy mamy teledysk, żeby naprawdę zaciekawić widza i o-, pokazać, bo dla mnie jest najważniejsze, żeby pokazać atmosferę, jaka była w tym dniu. To nie może być całe w slow motion albo połowę teledysku, ponieważ to nie jest naturalne. No jak idziecie do kina, czy oglądacie tam film, gdzie jest wszystko nagrane w slow motion, są już dziwne przejścia albo dziwne czcionki do napisów, no nie, ma to wyglądać najbardziej naturalnie jak się da, aby ci ludzie, którzy to oglądają, mieli wrażenie, że znowu są na tym weselu. Musicie ich tam przenieść. To muszą być dźwięki otoczenia, ambient, muszą być szalone akcje, ale też muszą być romantyczne, muszą być wzruszenia, uśmiechy. Po prostu jak najwięcej emocji w filmie. To przykuje też uwagę kolejnych waszych potencjalnych odbiorców, ale też tą młodą parę. Ja teraz na przykładzie swoich teledysków pokażę wam same konkrety, jak wyciskać z ludzi najlepsze soki i jak się nauczyć nagrywać kadry, które są naprawdę ciekawe, nieoklepane, które widać we wszystkich teledyskach. Zaczynajmy, jedziemy z tym tematem. No i dla mnie najważniejsze jest, co bym chciał wam przekazać, to od samych przygotowań do odczepin znajdowanie niecodziennych, oryginalnych kadrów. osiemdziesiąt procent to powinien być materiał taki standardowy, gdzie widzicie w innych teledyskach, ale dwadzieścia procent waszego materiału to powinny być jakieś kadry niecodzienne, jakieś eksperymenty, szukanie takich kadrów, gdzie Normalny widz czy fotograf by nie zwrócił na to uwagę, a właśnie wy powinniście to filmować. To doda smaku waszym teledyskom. Podam wam taki przykład, jak filmowałem na przykład wesele w deszczu. Żaden fotograf nie wyszedł, nawet się ze mnie śmiali, jak ja nagrywałem, gdy z rynny cieknie deszcz lub w kościele przez okno widać, jak lecą strugi wody, lub szybko biegnę do drzwi zewnętrznych, aby nagrać właśnie z kościoła, jak widać, jak leje deszcz. Także zacznijmy od przygotowań. Jeżeli nagrywacie na przygotowaniach tylko jak młodzi się ubierają, czy to w ogrodzie, czy w domu, no to trochę to jest za mało, to jest oklepane. I najgorsze, co może być, jak nieraz widzę, mrugający flash. Przecież możecie poprosić tego fotografa i zrobić to na dwa razy. Chociażby ubieranie muszki, marynarki czy kamizelki, czyli poproście tego fotografa, niech sobie zrobi foty. Powiedzcie temu młodemu, żeby ściągnął tą marynarkę, żeby fotograf w tym momencie nie błyskał flashem i żeby ten pan młody ubrał tą marynarkę czy kamizelkę jeszcze raz, że potrzebujecie to nagrane mieć ciągiem, bez flash, mrugający flash i wrzucacie to w teledysk. To jest totalnie tragedia. Taki materiał moim zdaniem to jest do wyrzucenia od razu. Jeżeli jesteśmy na przygotowaniach pary młodej, no i dobra, te oklepane już zakładanie muszki, spinek, butów, podwiązki i tak dalej. Jeżeli to nagrywacie, ale bądźcie czujni, bo do tego domu zawsze ktoś przychodzi, czy to rodzice, czy jakieś koleżanki panny młodej, czy nieraz ktoś przyjdzie z sąsiadów, bo trzeba auto przestawić, albo przyjedzie kierowca, ktokolwiek, to bądźcie czujni i przerwijcie wtedy nagrywanie tych swoich przygotowań spineczek, a skierujcie szybko kamerę właśnie tam, gdzie się dzieje akcja. Pójdźcie do przedpokoju, zobaczcie, tam może jakieś dzieciaki wchodzą, ktoś pokaże wam język do kamery, tego już nie powtórzycie. Takich kadrów nie da się zareżyserować i powiedzieć, żeby oni to zrobili jeszcze raz. Jeżeli tego nie nagracie, no to macie stracony fajny materiał, a to dodaje później smaku do teledysków, więc ja zawsze jak widzę, że ktoś wchodzi do domu, się witają, ściskają, to zawsze tam kieruję aparat. Że jesteście na tym skupieni, nagrywacie i nic was już nie obchodzi, co się dzieje dookoła, bo tam może być właśnie fajna, kluczowa akcja, której już nie powtórzycie i nie zaplanujecie. Jeżeli się nie wydarzy, bo na przykład nikt nie przyjdzie, tylko jest świadek, pan młody, i na przykład nie macie jakiejś ekstra willi z basenem, która jest oszklona do ziemi, tylko ubieracie się w bloku i powiecie, no dobra, w tym bloku nie da się nic ciekawego nagrać, bo tam są czerwone, obskurne ściany i tragedia. Na przykład ja tak kilka razy już robiłem. Możecie poprosić pana młodego, by wyszedł na klatkę schodową. Znajdźcie jakieś stare, obdrapane drzwi, jakąś elewację obdrapaną, wyjdźcie na zewnątrz. Albo poproście go, żeby stanął na, jak już jest ubrany, Na tle jakiejś stodoły, drewnianych drzwi lub jakiejś opuszczonej szklarni. Wiele razy już takie coś robiłem, to zawsze wygląda po prostu genialnie. Wystarczą wam trzy, pięć jakichś fajnych kadrów. Zrobicie później to w programie czarno-białe, po prostu to zawsze genialnie wygląda, to dodaje takiego smaku teledysku. No i teraz taka kolejna uwaga, jeżeli jesteśmy na tych przygotowaniach i tam się dzieje jakaś akcja, już nagraliście w przedpokoju albo nie nagraliście, bo tam się nic nie dzieje, po prostu tam nikt nie przyjdzie, tylko jest pan młody i świadek, to postarajcie się nagrać te przygotowania na różne kadry. Nie nagrywajcie cały czas na jedną ścianę, na jedny kadr, który sobie znaleźliście. Ja zawsze staram się nagrywać na chociaż dwie ściany, na trzy różne ściany, trzy różne kadry, to już będzie idealne, ale żebyście mieli do przebitek dwa różne kadry, czyli na dwie różne ściany. Możecie na przykład jeden kadr nagrywać na okno i robić te okno przepalone lub później odwrócić trochę, czyli zjeżdżacie czasem naświetlania tak, aby uzyskać taką ciemną postać, żeby tylko był kontur, a żeby obraz za oknem nie był przepalony, tylko skupiacie się na tym kadrze za oknem, a ta postać, która jest w środku, jest ciemna. Już macie jakiś oryginalny kadr, inny niż wszyscy, którzy robią oklepane. Nie nagrywajcie wszystko z jednego poziomu. Nagrywajcie na przykład trochę z góry, trochę z dołu. Postarajcie się nagrać, poszukać jakichś odbić, na przykład lustra. Zazwyczaj tam ludzie mają jakieś stare szafy antyczne lub jakieś witryny takie szklane i w tych witrynach może się coś odbijać. Tak samo u kosmetyczek nieraz wykorzystuję, bo tam jest dużo fajnych luster, dużo jakichś światełek, można wyjść na zewnątrz, jeżeli to jest na poziomie zero i na przykład nagrać przez okno, albo wyjść na balkon w bloku i nagrać to z zewnątrz przez okno, takie porozmywane. Już w ten sposób macie fajne kadry z przygotowań, takie nieoczywiste. Jeżeli macie jakieś lipne pomieszczenie w bloku, to starajcie się robić to ciasnym kadrem, czyli ja zawsze to robię pięćdziesiąt milimetrów. W ogóle całe przygotowania to nagrywam pięćdziesiątką. Pamiętajcie, najważniejsze, szukamy niecodziennych kadrów takich, gdzie nikt nigdy by nie pomyślał, że tam będziecie nagrywać właśnie te przygotowania, a wy to wykorzystajcie. Nawet jak macie jakieś syfiaste pomieszczenia, odwróćcie to ku swojemu dobru. No ale uwaga, teraz dla kontrastu. Dajmy na przykład, że macie przygotowania na sali, że od początku do końca macie ślub humanistyczny i od początku do końca wszystko będzie się działo na jakiejś spektakularnej, pięknej sali w przepięknym miejscu. To co robicie? Mamy na przykład przygotowania o dwunastej i co większość usługodawców robi z tego, co ja widzę? Przyjedzie oczywiście o dwunastej, a co robię ja? Przyjeżdżam godzinę wcześniej. Jeżeli przygotowania mam ustalone z młodymi na dwunastą, ja jestem tam już o jedenastej. Dlaczego? Ponieważ tam złapiecie kadry takie, których nie złapiecie później. Na przykład, gdy kelnerki układają krzesła na zewnątrz do ceremonii, gdy kelnerki układają talerze na sali lub prasują obrusy na sali, Ktoś wnosi jedzenie, wchodzą ludzie, goście z walizkami. Tego już nie nagracie później na przygotowaniach, dlatego ja zawsze przyjeżdżam godzinę wcześniej, żeby z tego miejsca, z tego materiału wycisnąć jak najwięcej się da. Właśnie przyjeżdżam wcześniej. Pierwsze co, odpalam drona, latam dronem, robię kilka fajnych ujęć lub są dekoratorki jeszcze, wedding planerki chodzą, to ze sobą rozmawiają, przecież to są tak genialne kadry i ujęcia, to tak dodaje smaku waszemu filmu, że po prostu nie możecie tego pominąć. No ale dobra, już przygotowania mamy ograne, teraz co najważniejsze, jedziemy do kościoła. No i teraz tam się zaczyna akcja. No ale dobra, powiecie mi, że tam macie ciasny, mały, ciemny kościół i że tam nic fajnego się nie dało nagrać. No i ważne, do kościoła również przyjeżdżamy wcześniej. Jeżeli macie ceremonię na piętnastą, to czternasta trzydzieści jesteście już pod kościołem, aby nagrać sobie kościół, pomieszczenia bez ludzi, podłączyć sprzęt, czyli rejestrator, podgłośnik. No i przenosimy się do środka, no i teraz tam zaczyna się akcja. No i co możemy fajnego nagrać w kościele? Ja zawsze wykorzystuję, jak widzę, że duża grupa ludzi już się nazbierała przed kościołem, to oni za chwilę będą wchodzić do środka, więc idę w tamtą stronę, nagrywam, jak oni się witają ze sobą, przybijają sobie piątki, para młoda wita tych ludzi. Później nagrywam same buty, nogi lub same głowy, postacie, jak wchodzą do kościoła, zjeżdżam czasem naświetlania tak, aby ten obraz był ciemny, tajemniczy, aby nagrać tylko kontury tych osób. Jeżeli macie drona, to również nagrajcie sobie, ale dosłownie jedno, dwa ujęcie z drona tego kościoła, bo i tak wykorzystacie dosłownie jakieś dwie, maksymalnie pięć sekund i nie trzeba więcej tego kościoła nagrać. Ja robię takie klasyczne ujęcie, czyli odlatuję na tyle daleko od tego kościoła, aby on wypełniał cały mój kadr i robię takie delikatne okrążenie. Najlepiej to wygląda, jeżeli staniecie do kościoła pod kątem czterdzieści pięć stopni, czyli tak na róg i nagrywacie jego od rogu do drzwi po okręgu i zawsze to ujęcie fajnie wygląda. Wystarczy wam dosłownie dwie pięć sekund i tyle. Nie nagrywajcie kościoła z jakichś dziwnych, różnych perspektyw dronem, bo to nie jest potrzebne. No i jeżeli podczas ceremonii pada deszcz, nagrajcie ten deszcz od środka, na przykład gdy widać go przez okna, przez drzwi, lub nagrywam to z chóru, również to genialnie wygląda, jak właśnie ksiądz podnosi ten opłatek do góry, są te dzwonki, nagrywam to z dźwiękiem. Dosyć często to wykorzystuję do teledysków, to jest po prostu genialny moment. U nikogo nie widziałem, żeby ktoś wykorzystywał to właśnie w teledyskach, a ja dosyć często to nagrywam i wrzucam, to dodaje genialnego smaczku. No i w kościele również szukamy takich niecodziennych kadrów, na jakie ktoś by nie zwrócił uwagi. Właśnie na przykład podnoszenie hostii, gdy słychać te dzwonki. Ja zawsze sobie wcześniej włączam nagrywanie dwie minuty wcześniej, jak, jak już ma się zacząć ceremonia, Ponieważ jak ksiądz będzie wychodził, będzie dzwonił tymi dzwoneczkami, fajnie to później wykorzystać w teledysku, bo to jest takie charakterystyczne, gdy ludzie właśnie wstają, gdy są te dzwonki. Włączcie sobie nagrywanie dwie minuty wcześniej i uszczelicie ten moment. Nie czekajcie do ostatniej chwili. W kościele są ogromne okna, zawsze znajdziecie jakieś światło cienie, czyli światło, które pada przez okna gdzieś na podłogę. Ostatnio też wszedłem do kościoła i siedział tam młody chłopak sam, cały kościół pusty, a on klęczy i się modli sam na środku kościoła w ławce. Po prostu mistrzowskie ujęcie. Szukajcie, bądźcie kreatywni, cały czas szukajcie, co można wykorzystać oryginalnego. Myślcie poza schematami. Nie czekajcie w kościele piętnaście dwadzieścia minut, bo czekacie na to, aż zacznie wchodzić panna młoda, bo to jest najważniejszy wasz moment. Oczywiście ustawcie się tam dwie, pięć minut wcześniej, czekajcie na nią, ale nie cały ten czas. Przez ten cały czas, który macie, tam jesteście wcześniej w kościele pół godziny, wykorzystajcie właśnie na szukania, na szukanie takich niecodziennych kadrów. No i gdy jesteśmy już w kościele, para młoda weszła, to nie wychodzę z tego kościoła, dopóki nie nagram przysięgi. Czyli jestem cały czas na dole, nie latam dronem, nie chodzę gdzieś po chórze, tylko jestem cały czas na dole, nagrywam reakcję ludzi, nagrywam reakcję pary młodej, która siedzi, księdza, kawałek kazanie, nagrywam sobie reakcję gości, którzy siedzą w ławkach, rodziców, no i czekam na przysięgę. Jak nagram przysięgę, nagrywam ją zawsze w taki sposób klasyczny, z gimbala, statyczny, czyli nagrywam typowo portretowo, od pasa w górę.
Oraz że cię nie opuszczę
Oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci.
I nagrywam w taki sposób, aby było cały czas podczas przysięgi widać obydwie twarze. Nie wiem, dlaczego niektórzy ustawiają się pod jakimiś dziwnymi kątami i widzicie tylko na przykład twarz pana młodego, który składa przysięgę, lub panny młodej. Ale gdy na przykład kierujecie kamerę tylko na pana młodego, on składa przysięgę, a na przykład w tym czasie lecą łzy panny młodej, to tego nie nagracie, nie widzicie tego i macie genialny kadr przegapiony. Dlatego zawsze nagrywam tak, aby obydwie twarze były widać. Gdy nagram sobie już przysięgę, ściągam rejestrator z podgłośnika, statyw, zanoszę już do auta, czyli część sprzętu mogę zanieść. Nagrywam sobie kościół na przykład z szerokiego kątu z zewnątrz, od środka, z chóru. Dalej sobie szukam jeszcze takich, eksperymentuję, niecodziennych kadrów. Może mi coś wpadnie fajnego, akurat ktoś będzie klękał, modlił się, może jakieś dziecko będzie spało na rękach. Różnych takich niecodziennych kadrów sobie dalej szukam w kościele, bo jeszcze mamy na to czas. Później jak mamy wyjście pary młodej, to czekamy, aż wszyscy goście wyjdą z kościoła. Ja ich proszę, żeby jeszcze stanęli przed krzesłami na tle ołtarza i robię im takie klasyczne ujęcie, czyli podnoszenie bukietu i taki, powiedzmy, jakby buzi. No i później nagrywamy Wyjście najlepiej z jakiegoś szerokiego obiektywu z kościoła. No i też jest ważne, gdy wychodzimy z tego kościoła, cofacie się z gimbalem, macie tam ustawione na przykład I S O osiemset lub tysiąc, bo było ciemno w tym kościele, a na zewnątrz jest mega jasno. No i co, zanim wy tam poprzestawiacie wszystkie parametry, para młoda wyjdzie, macie wszystko przejaskrawione, przepalone, no i ujęcie jest totalnie zepsute. I co zrobić? Mówicie swojej parze młodej, żeby dwa metry przed kościołem, przed wyjściem się zatrzymali. Zawsze to robię. Ustawię sobie parametry, ustawimy się z fotografem, to ja im ręką po prostu pokazuję, że mogą wejść. Za każdym razem to robię. No i dobra, proszę Państwa, mamy już nagrane genialne przygotowania, kościół, przysięgę, wejście do kościoła, wyjście z kościoła. Nagraliście już tam rejestratorem jakąś część kazania, którą możecie wykorzystać w tym teledysku, ale nie w kółko to samo i kazanie, które trwa minutę, tylko wstawcie tam dosłownie dwa, trzy zdania lub nieraz jedno zdanie, na przykład gdzie para młoda się poznała. Miałem ostatnio taką parę młodą, że się poznali w Żabce i to ksiądz powiedział, to wykorzystałem w teledysku. No i do przygotowań do kościoła pasuje taka muzyka spokojna, romantyczna, więc taką tam dobierzcie, bo tam się dzieje łagodna akcja. No ale mamy wyjście z kościoła, szczela konfetti, są okrzyki, oklaski i w tym momencie zróbcie przejście z tej muzyki romantycznej na bardziej dynamiczną, na klubową, ponieważ te okrzyki, oklaski, ten wystrzał konfetti zamarze wam genialnie te przejście między muzyką romantyczną a tą klubową i tam zacznijcie już od tego momentu właśnie bardziej dynamiczny teledysk, czyli wszystko to, co się będzie działo na sali. U mnie na wsi żniwa na całego, ale idzie taka ogromna burza, także w końcu będzie chwila oddechu. Mm. Czyli wszystko to, co nagrałem do tej pory, to było praktycznie bez cięć, bez powtórzeń, bez jakiegoś scenariuszu, to co miałem w głowie, to co chciałem się z wami podzielić, ale jeszcze omówimy salę, co tam ponagrywać. No i jeżeli do tej pory macie jakieś pytania, coś jest niejasne, albo coś robicie lepiej, inaczej, to napiszcie to w komentarzu. Przecież wiadomo, że cały czas ja się uczę, rozwijam i też inni i wszyscy na tym skorzystamy. Ale tak szczerze mówiąc, nie widziałem nigdzie na YouTubie, na necie, żeby gdzieś tak od A do Z było szczegółowo omówione, jak nagrywać wesele i żeby to było za darmo. Wiadomo, że są jakieś szkolenia, ale ja tych szkoleń nie kupuję, no bo to nie jest dla mnie, jeżeli ktoś zaczyna od zera, może mu się to przyda. Co wam bym polecał, jeżeli oglądacie ten film, zróbcie sobie taką ściągawkę na kartce, wypiszcie punkty, jakie chcecie wykorzystać na najbliższym weselu i to zróbcie. Jeżeli tego nie zapiszecie, pojedziecie na wesele i ze stresu zapomnicie o tym, będziecie wiedzieć, że coś mieliście nagrać, ale nie będziecie wiedzieli co, więc napiszcie sobie na kartce, ja tak robiłem na początku, w punktach, co chcecie nagrać, co chcecie wykorzystać. Miejcie to w plecaku pod ręką lub w telefonie i wykorzystajcie jakąś część. Nie wykorzystacie sto procent tych punktów, które ja omówiłem, ale chociaż jakąś część na najbliższym swoim weselu Wykorzystajcie to w teledysku, zróbcie to, wyślijcie później do mnie na Insta ten teledysk, podzielcie się tym, chętnie to zobaczę, czy ta wiedza, którą wam tutaj sprzedałem, jest dla was pomocna i przydatna. Dajcie znać. Właśnie u kogoś jeszcze oglądałem taki poradnik, taki backstage wesela, które nagrywa ten chłopak. No i tam był cały scenariusz, który ma rozpisany ta para młoda, musiała jemu rozpisać na dwie strony wszystko po kolei, co będzie się działo na weselu, kiedy będzie tort, kiedy będą zimne ognie, o której będzie obiad, o której godzinie będą na sali. Po co to komu? Po co ci to wiedzieć? Po co tej parze młodej w ogóle kazać to robić? Ja rozumiem, D J na przykład, sala weselna, menadżer to potrzebują, ale nie foto, wideo. Starajcie się jechać na takim freestylu, na luzie. Po co wam informacja, czy zimne ognie będą o dwudziestej drugiej czy o dwudziestej trzeciej? Co was to obchodzi, kiedy będzie w ogóle tort? Ja się w ogóle na tym sku- nie skupiam. Nigdy nie robię takiego scenariusza z młodą parą. Bardziej się skupiam na tym, jak nagrać fajne emocje, uchwycić jakieś takie tajemnicze chwile niecodzienne na tym weselu, a nie, że tort będzie o osiemnastej, a nie o osiemnastej trzydzieści. Także nie skupiajcie się na scenariuszu wesela, o której godzinie będzie tort, zimne ognie, kiedy będzie obiad, co podane. Wiadomo, że D J i tak wam powie, o której będzie tort, o której przyjdzie do was menadżer, powie wam, od której będą te zimne ognie. Starajcie się właśnie być bardziej kreatywni, luźni w tym dniu, aby to fajnie płynęło. Zobaczcie, ja wszystkie teledyski, które montuję, robię w taki sposób klasyczny. Czyli nie robię jakichś dziwnych przejść, na które jest moda w danym roku lub jakiejś dziwnej kolorystyki. Kolorystykę staram się trzymać właśnie taką jasną, czystą, lekko ciepłą, aby podkreślać kolor skóry, który powinien być taki właśnie lekko pomarańczowy, biszkoptowy. Nie robię jakichś dziwnych glitchów, przejść, które są modne jeden sezon, tylko starajcie się też robić te teledyski w taki sposób klasyczny, że jak ci ludzie siądą do tego za dziesięć, za piętnaście lat, to równie dobrze będzie im się to dobrze oglądało jak teraz. A jeżeli nawalicie w ten teledysk dużo glitchów, jakichś nakładek, filtrów, które są modne w danym jakimś sezonie, a na drugi rok to będzie po prostu wstyd. A no i jeszcze bardzo ważna rzecz. Całe przygotowania, wszystko nagrywam z ręki. Nie używajcie tam gimbala, tam gimbal w ogóle wam nie jest potrzebny. Gimbal dopiero zakładam w kościele, gdy chcę zrobić takie długie, gładkie ujęcia, na przykład z zewnątrz kościoła albo w środku, gdy nie ma jeszcze ludzi, lub nagrywam sobie reakcje ludzi w kościele i robię delikatne slajdy. Ale na przygotowaniach w ogóle nie bierzcie tam gimbala, weźcie tylko aparat, mikrofon, baterię i lecicie wszystko z ręki. Nie nagrywajcie też, to jest typowy taki błąd początkujących, Czyli cały czas musi być jakiś ruch w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Nie nagrywajcie tego, po prostu stoicie. Nagrywajcie to statycznie, wygląda to bardziej naturalnie, bo wygląda to wtedy tak, jakby kamera podglądała tych młodych, którzy się tam ubierają i całą tą akcję, która się dzieje w domu. Całą tą porcję wiedzy, co tutaj wam dałem w tym filmie, mógłbym sprzedać jako kurs i trochę zarobić, ale chciałem z wami się za darmo podzielić, aby wam równie dobrze, lekko się pracowało na tych weselach. Ale dziękując za ten film, możecie postawić mi wirtualną kawę. Link macie pod tym filmem, także będzie mi niezmiernie miło. Dzięki za każdą wirtualną kawusię. Hmm. Przy okazji sprawdzamy Lumix S pięć dwa Autofocus. Ostatnie właśnie dwa filmy tym filmowałem na weselach, plus ten vlog cały czas jest na śledzeniu oka. Mistrzostwo świata, jak ten aparat sobie radzi, jaki on ma piękną plastykę, kolorki skóry, skin tony, czy jak to się tam nazywa, skin kolory. Po prostu cudeńko. Jak już jesteśmy na weselu, na parkiecie, to większość ujęć filmuję z gimbala, ale nie wszystko. Co jakiś czas ściągam sobie aparat z gimbala, aby ponagrywać właśnie takie ujęcia rozmyte w ruchu. Zjeżdżam wtedy czasem naświetlania, na przykład na jedną dziesiątą, jedną trzynastą. Mamy świetny efekt. Nie jest to efekt zrobiony jakimś programem, nakładką, tylko jest to po prostu nagrane prosto z aparatu niskim czasem naświetlania. Ściągam również sobie aparat co jakiś czas z gimbala, aby ponagrywać takie roztrzęsione materiały, bo to doda takiej akcji, takiej dynamiki do waszego filmu. Nie nagrywajcie wszystko z gimbala, bo to będzie, bo to będzie zbyt monotonne, zbyt płynne i ten film się zrobi nudny. Tak samo co jakiś czas przepinam sobie obiektyw. Mam pięćdziesiąt milimetrów, trzydzieści pięć, nieraz zakładam osiemnaście, żeby pokazać tak naprawdę mega szeroko. Również na sali możecie sobie ustawić wtedy slow motion, na przykład sto do stu dwudziestu klatek, ponagrywać dosłownie kilka takich ujęć. Na parkiecie najlepiej po pierwszym tańcu mieć założone trzydzieści pięć milimetrów i z gimbala nagrać dwa pierwsze sety w całości z gimbala, ponieważ nic wielkiego na tym parkiecie nie będzie się działo, bo ludzie dopiero się zapoznają z wami, ze sobą, tańczą tak po prostu bezpiecznie, powoli, muzyka również jest powolna, jeszcze nie są podchmieleni odpowiednio, więc nie podchodźcie do nich zbyt blisko i nie szukajcie wtedy szalonych akcji. Te dwa pierwsze sety na sali potraktujcie jako taką rozgrzewkę. Dopiero koło godziny dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej możecie z nimi poeksperymentować, ściągnąć aparat z gimbala, porobić bardziej szalone ujęcia, jakieś roztrzęsione przez jakieś pryzmaty, szkiełka, lustra, przez szyby z zewnątrz, żeby ten teledysk później był wasz urozmaicony, a nie taki monotonny.
O filmowaniu mógłbym mówić dużo, co nagrywać na mini plenerze w dniu wesela, na mini plenerze w inny dzień. Tego jest tak dużo. O sprzęcie, o ustawieniach, jaki ustawiać balans bieli, dual I S O, program, montaż. Tego jest zbyt dużo, aby to wpakować w jeden film, więc myślę, że na dzisiaj wystarczy. No i co, moi kochani, mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało taki poradnik luźny w stylu vloga. Dziękuję bardzo, że dotarliście aż do tego miejsca w tym długim filmie. Napiszcie komentarz, o czym byście chcieli, abym w kolejnym odcinku nagrał. Poklikajcie tam różne przyciski, które YouTube oferuje. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. No i do zobaczenia kolejnym razem.